Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Escape Tsunami for Brainrots. A już za chwilę startuje nowa walentynkowa aktualizacja i jestem bardzo ciekawy, co dla nas przygotowali. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I mamy godzinę 17:55, czyli za 5 minut powinna być aktualizacja, ale widzę, że już na serwerach dużo rzeczy się zmieniło. Mianowicie mamy walentynkowe koło i co mamy tutaj do zdobycia? Uwaga! Trident, okej, czyli taki trójząb Posejdona, jak widzimy, okej. I mamy nowego tak naprawdę Candy Lucky Blocka, plus możemy Wave Shielda zdobyć. Ej, dobra, to jest fajne. Powiem wam szczerze, jak widzicie, doładowałem specjalnie dzisiaj tokeny, żeby sobie kupić tego Wave Shielda. A widzę, że możemy go tutaj zdobyć, więc bardzo możliwe, że sobie będę próbował go tutaj zdobyć, nie będę wydawał tokenów. Dobra, czy coś jeszcze zostało dodane? Wejdźmy sobie do Upgrade Shopu. Czy coś tutaj jest nowego? Tutaj nie, chyba że obniżka. Dobra, jest lekka obniżka cen z tego, co widzę. Były troszkę droższe, widzę, że tu obniżyli, więc sobie od razu ulepszymy. Myślę, że tak do 27 skoków starczy na spokojnie. Idziemy do sklepu. Czy coś tu się zmieniło? Mamy nową bazę za Robuxy. Heartbreaker Base Skin. Ej, bardzo ładna, ale 500 Robuxów, dosyć droga, szczerze mówiąc. I czy coś jeszcze w sklepie zostało dodane? Niestety nie, ale mamy jedną ważną rzecz. Be My Valentine, nowa maszyna. Na czym ona polega? Czekajcie. O co tutaj chodzi? Czekajcie, jak ona może działać? Nie rozumiem tej maszyny trochę. Czekajcie, pan Kasztanek Plus. Okej, dobra, musimy kogoś dodać na serwer. Dajcie mi sekundę. I dobra, mamy Gawlika na serwerze. Dobra, stary, weź, nie wiem, tutaj dołącz do tej maszyny, nie wiem, jak to się nazywa. Uwaga, co tu się dzieje? Co się wtedy dzieje? Czekajcie, czy my jesteśmy teraz, nie wiem, jakąś parą? Czekajcie, czy mamy jakąś obronę? Chodź, dobra, idziemy, zobaczymy, czy mamy jakąś obronę tak naprawdę przed tsunami. Oho, uciekliśmy za daleko, musimy iść równo, uwaga. Tak, mamy obronę przed tsunami. Teraz dwie osoby macie taką jakby tarczę. Ej, dobra, to jest fajne, to jest fajne. Możemy unikać tsunami, jeżeli gramy dwie osoby. Tylko nie możemy biegać zbyt szybko, bo jak widzicie, normalnie potem jest słabo. I patrzcie, ochroniło nas buff blocked for wave. Okej, dobra, to jest akurat fajne. Wiadomo, nie działa za każdym razem, ale na pewno na pierwsze tsunami wam pomoże. Ciekawa maszyna, bardzo fajna, nie powiem, że nie. I uwaga, jaki ja prezent dostaję tutaj na walentynki od Tojtka. Bardzo Tojtek dziękuję. W końcu będę miał jakiegoś skina do bazy. Gamer Base Skin. W końcu dostaniemy, rozumiecie to? Bardzo dziękuję. Miałem sobie go kupić, ale jak dostałem, to czemu by to nie skorzystać? Dobra, ustawiamy. Gdzie my go tutaj mamy? Tutaj mamy, tylko musimy go użyć. Dobra, używamy, tak, jestem pewien, chcę użyć. No i patrzcie teraz to, mamy gamer bazę. Czy wy to widzicie? Teraz nasza baza wygląda zdecydowanie, zdecydowanie ładniej. A w międzyczasie, zanim zacznie się admin abuse, bo wybiła godzina 18, wrzućmy sobie wszystko tutaj do spawn maszyny, bo jest załadowana na 40 minut, więc może coś dobrego dostaniemy. Sprawdzamy, uwaga, uwaga, uwaga. No niestety, niestety, szkoda, ale czekajcie, dostaliśmy dodatkowego Divina, czy mi się wydaje? Nie, dobra, jednego Divina, okej. Myślałem przez chwilę, że się zduplikowały po prostu. I od teraz możemy zablokować sobie rzeczy w ekwipunku. Patrzcie to, jeżeli usuwacie cały ekwipunek i nie chce wam się tak naprawdę, nie wiem, szukać, chować w bazie brainrotów, to teraz możecie prawym przyciskiem myszki je po prostu zlokować, jak widzicie. Mamy taką kłódkę na tych rzeczach, okej. To jest akurat rzecz przydatna, nie powiem, że nie. W Grow a Garden tak samo kiedyś było. I uwaga, czekajcie, Candy Event startuje za 3 minuty. Dobra, nowy event za 3 minuty, ja już nie mogę doczekać, co to będzie za event i jak będzie wyglądała tak naprawdę nowa mapa. I mamy nowe levele przy okazji, patrzcie to, możemy ulepszać do 250 Poziomu z tego, co słyszałem, więc czekajcie, spróbujemy nasze Infinity tutaj ulepszyć. Patrzcie, ile one gotówki generują, tylko niestety, no nie jest to tanie, nie jest to tanie. Spróbujmy coś tańszego sobie tutaj ulepszyć. W końcu dali większy level. Z jednej strony się cieszę, z drugiej nie, bo to już 250 levele, kiedyś były 50, ale dobra. Ulepszmy sobie dla przykładu, nie wiem, powiedzmy tak naprawdę tego tutaj miśka albo tego Bulbito. Dobra, czy tego dam radę ulepszyć na maksa? Też raczej niestety nie drogie, ale w końcu mamy większe poziomy i nasze brainroty będą generowały więcej gotówki. Ale przecież faktycznie nie musimy tak naprawdę ich ulepszać. Wiecie, co możemy zrobić? Możemy oczywiście skorzystać z spawn maszyny, którą mamy tutaj, więc weźmy sobie tego Fruli Frula i weźmy sobie, nie wiem, dla przykładu Team Cheese'a szybko. I czekajcie, mamy też nowego Rebirtha, okej, co jest na niego potrzebne? 500 speedaż, to jest dosyć dużo, chociaż w tych czasach może nie. 9 Divine'ów w grze musimy mieć i nasza baza musi zarabiać 1000 na sekundę worków, okej, czy to jest dużo, czy to jest mało? Powiem tak, dla nowych graczy może być dużo, aczkolwiek dla graczy, którzy grają w tą grę, to jest dosyć mało. Więc zaraz sobie na pewno tego Rebirtha też zrobimy, ale na początku chcę skorzystać z tej maszyny. I dobra, spróbujmy teraz zdobyć Divine na 250 poziomie. Uwaga, czy się uda, patrzymy. Mamy 2,33 miliona. Dobra, to jest całkiem dużo tak naprawdę. To jest zwykły Divine, przypominam. A Infinity to już chyba z 30 milionów albo więcej będą mogły generować. Ale dobra, teraz będziemy testowali ogólnie jakiegoś maksymalnego jumpa. Jestem ciekawy, na czym to będzie polegało. Zobaczymy już za sekundę. I dobra, chyba mamy maksymalnego jumpa. Patrzcie to, jak wysoko skaczemy. Dobra, czy my możemy przeskakiwać tsunami? Okej, dobra, powiem tak. Chcę ulepszyć jumpa na ten maksymalny poziom. Możemy normalnie przeskakiwać prawie każdy tsunami, rozumiecie to? Ej, to pięknie wygląda, nie powiem, że nie, bardzo pięknie. Patrzcie to, przeskakujemy. Aj, dobra, teraz się nie udało. Ale teraz spróbujmy, uwaga. No dobra, coś się po prostu baguje, ale da się normalnie przeskoczyć tsunami. O, i teraz będziemy zaczynali wyścig. Powiem wam tak, ja polubiłem osobiście te wyścigi, bo one są naprawdę bardzo fajne i do zdobycia jest Gatti Marshmallini, chyba tak, to jest Titan? Czekajcie, czekajcie, to jest Titan. Dobra, ja mam pytanie, gdzie on jest? Czy on jest na ostatniej mapie? Ogólnie skoków już nie mamy, dobra, szukamy go, gdzie on tutaj może być? I tutaj był i zniknął, niestety nie zdążyłem, ale to był Celestial tylko, okej, dobra, ja myślałem, że to był Divine, powiem wam szczerze. Chyba Celestial, o ile się nie mylę, tak, to był chyba Celestial najlepszy w grze, o ile się nie mylę. No dobra, no mam nadzieję, że będzie jeszcze tak naprawdę wyścig o Divine'a dzisiaj. I kolejny wyścig, tym razem Celestiala, powiem tak, pójdę sobie po niego, zobaczymy, czy się uda zdobyć, ale Celestialów aż tak nie potrzebuję, jak wiecie, no ja niestety w ogóle nie mam w bazie Celestiali już teraz. Po prostu teraz Divine'y są jak kiedyś Celestiale w tej grze, Infinity jak kiedyś Divine'y są, wiecie, o co chodzi, Celestiale są w ogóle niepotrzebne tak naprawdę. Ale dobra, zobaczmy, czy uda mi się go zdobyć. Mamy go tutaj, ej, fajnie wygląda, bierzemy go na pewno. Dobra, jego sobie może zostawię, 29 sekund zajęło mi zdobycie tego Brainrota, czyli nie za długo. I dobra, przy okazji zróbmy sobie tego Rebirtha, bo jak widzicie wszystko mam, więc robimy i uwaga, maksymalny Rebirth zrobiony w tym momencie. Oj, czekajcie, czekajcie, mamy nowy event chyba odpalony, czekajcie, czekajcie, dobra, uwaga.
Jak to wygląda w ogóle? O nie, halo! Gdzie nasz pan tutaj, który nam speeda ulepsza? Mamy robota teraz jakiegoś, czekajcie. Ej, to jest Cupid? To jest chyba Cupid, patrzcie, strzała Amora i mamy nowe brainroty. Dobra, jakie nowe brainroty zostały tutaj dodane? To jest jeden, okej, czy będzie drugi? Dobra, wiemy, jak już mapa wygląda walentynkowa i wygląda naprawdę bardzo ładnie, taka różowa cała. Coiny na mapie też są piękne, są takie monety z serduszka, okej. Tu mamy jeszcze dodatkowe jakieś serduszka, to jest jakaś chyba specjalna waluta, ale też zbieramy jakieś lizaki, nie rozumiem, o co chodzi z tymi lizakami. Czekajcie, tutaj coś jest, patrzcie to. Candy Station, o co tutaj chodzi? Czekajcie, mamy zbierać lizaki i dostarczać je tutaj? Ej, nie mam pojęcia, tu mamy mutację Candy, dobra, weźmy sobie tego Lucky Blocka przy okazji i otwórzmy go sobie przy okazji też. Otwórzmy, zobaczmy, co możemy tu trafić, jak wygląda nowa mutacja Candy. Uwaga, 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 patrzymy. No, niestety, niestety, wyleciał stary tak naprawdę secret. Ale mutacja naprawdę ładna. Nowe brainroty również są bardzo ładne. I czekajcie, te serduszka to są te cukierki i jeżeli wrzucicie do tej maszyny, to ta maszyna daje coś takiego, już wam pokażę. Patrzcie to, patrzcie to, jak się odbijemy. No dobra, teraz się akurat nie udało, ale poczekajcie, czekajcie, już wam pokazuję. Tu mamy coś takiego i patrzcie teraz tak, wskakujemy. No nie wiem, czemu teraz to nie działa, przed chwilą dosłownie polecieliśmy. O, widzicie? Normalnie możemy latać dzięki temu po mapie. Okej. No dobra, ciekawe, tutaj też mamy maszynę nową. Okej, tu też możemy, tylko tym razem tutaj możemy wrzucać brainroty. No niestety nie mam żadnych, ale czekajcie, może damy sobie dwa diviny do niej. Dobra, wrzucone do maszyny, let's go, używamy tej maszyny i zobaczymy, co się wydarzy. 50 milionów potrzebujemy, dobra, biegniemy tam, mogę użyć teraz? Dobra, użyłem. Coś tam wyleciało faktycznie, zobaczmy, co tam nam wyleciało. Dobra, nie wyleciało, bo się nie aktywowała maszyna. Spróbujmy jeszcze raz, tylko cały czas jest to tsunami, jak widzicie. No nie, te tsunami naprawdę przeszkadza. Dobra, może teraz nam się uda. Uwaga, użyjemy, uwaga, sprawdźmy, co dostaniemy. Okej, dobra. Burgerini nowego dostaliśmy, bardzo fajnie, jestem zadowolony. Wrzuciłem Bulbito Bandito, dostałem Burgerini. Okej, czyli maszyna na środku taka jak zawsze. Czekajcie, bo mamy jakieś sekretne wejście. Okej, czy ja mogę tu wejść? Valentine only, gift a brainrot to someone and... Nie, dobra, czy my potrzebujemy tutaj tak naprawdę być w parze? No nic, dobra, to uwaga, teraz na pewno wejdziemy, let's go. Dobra, używamy maszyny i jesteśmy tak naprawdę tutaj, nie wiem, połączeni, więc biegniemy do maszyny szybko. Dawaj, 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 biegniemy do maszyny, tylko musimy uważać bardzo, bo tsunami cały czas jest, więc na to musisz uważać niestety. Ale dobra, ja już jestem obok maszyny tak naprawdę, czekajcie, gdzie jest to wejście? Nie tutaj, okej, ono było tak naprawdę chyba wcześniej. Dobra, tutaj mamy to wejście. Uwaga, czy możemy teraz wejść? Tak, teraz możemy, dobra. Co tutaj mamy? Zobaczmy. Mamy lucky bloki, okej. Candy lucky block emeraldowy i zwykły. Tu mamy jakąś maszynę, dobra, o co tutaj chodzi z tą maszyną? Nie mam bladego pojęcia, chyba dopiero teraz możemy zbierać te lucky bloki. No to ja biorę dwa niestety, dzięki wielkie. Ale ogólnie jak wygląda to miejsce? Bardzo ładnie, powiem wam szczerze, bardzo ładnie przygotowali to miejsce. I ciekawy jestem, czy za każdym eventem będziemy mogli tutaj wejść i odebrać sobie takie lucky bloki. Póki co bierzemy i zwracamy na spawna. Ale otwórzmy sobie tego candy blocka. Jednego mamy i gdzieś tutaj drugiego mamy. Dobra, dwa candy bloki. Co z nich poleci? Uwaga, czy trafimy nowego Divina, Celestiala, cokolwiek. Uwaga. Mamy Secreta nowego, który wygląda bardzo ładnie i obok Mateo. Okej, pokażmy tego Secreta. Tak oto on się prezentuje. To jest chyba nowe, o ile się nie mylę, chociaż powiem wam tak, nie gram teraz to codziennie i nie mam bladego pojęcia. Dobra, nazbierałem serduszek, jak widzicie, więc dajemy wszystko do maszyny. 100 to jest maksymalnie i to serce rośnie. Okej, dobra, 106 daliśmy. Co z tego serca dostajemy? Nie mam bladego pojęcia. Czekajcie, No niestety, nic się z tym nie dzieje. Nie mam pojęcia, po co to jest, szczerze mówiąc. Wiem, że to czasami fajnie wybija tak naprawdę, ale czy to coś daje? Czy dostaniemy za to jakiegoś boosta? Nie, no boosta dostajemy do skoku, jak widzicie tylko. I czekajcie, mamy coś, okej. Dostaliśmy 144 candy i dostałem za to chyba 500 bilionów, o ile się nie mylę. Czyli tak naprawdę za zbieranie serduszek dostajecie potem różne nagrody. Tak jak ja na przykład 500 bilionów tak naprawdę, jak widzicie, gotówki dostaliśmy. I czy coś jeszcze? Chyba nie, tylko 500 bilionów gotówki. I jeżeli chodzi o ekwipunek, czy coś tu się zmieniło? Nie, w ekwipunku dostaliśmy totalnie nic. Więc za to dostajemy prawdopodobnie gotówkę po prostu. Okej, ciekawe to jest, nie powiem, że nie. Przy okazji możemy sobie raz nowym kołem zakręcić, może trafimy coś dobrego. No, niestety nie, jest, niestety nie. I czekajcie, znowu będziemy mieć zaraz odpalony event. Teraz już wiem, o co chodzi z serduszkami i będziemy je zbierali. Postarajmy się uzbierać ich 500, zobaczymy, jaką wtedy nagrodę dostaniemy. Trochę czasy z Grow a Garden mi się przypominają, bo tam też było coś takiego, że zbieraliśmy owoce, dawaliśmy tak naprawdę, nie wiem, do garnka, żeby ugotować zupę i w zamian za to różne nagrody były. Zobaczmy, co tym razem uda nam się dostać. I teraz będzie ciekawie, bo na początku dostajemy wyścig, potem dostaniemy tą pogodę, Celestial znowu do zdobycia, okej, i na koniec dostajemy ten walentynkowy event. No dobra, biegniemy po tego Celestiala. I przy okazji, jakbyście pytali, jak wygląda nowy Divine, no to wygląda w ten oto sposób. To jest taki, nie wiem, komputerowy, nie wiem, Amor, coś w tym stylu. Przepraszam, Kupidyn, nie Amor, tak, Kupidyn. Okej, no fajnie wygląda, chciałbym go zdobyć, czy się uda, to zobaczymy. O, a tak wygląda właśnie Celestial albo kolejny Divine. Szczerze nie mam pojęcia, czekajcie, podskoczmy sobie. To jest chyba kolejny Divine, tak, kolejny Divine, o ile się nie mylę. Też ciekawie wygląda naprawdę. I znowu mamy odpalony event, więc zbieramy teraz te serduszka dokładnie. Patrzcie w ogóle, jak teraz te serce wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ej, naprawdę bardzo, bardzo ładnie wygląda te serduszko tutaj na mapie. Na razie mam uzbierane ile punktów? 273, okej, postaram się 500. Myślę, że mogę dać radę. I szybko ostatnie 10 sekund i mam, uwaga, 500 równe. Dobra, mamy 500, patrzcie, jak naprawdę niesamowicie to wygląda. Widzicie to? Ej, dobra, uwaga, co z tego dostaniemy? Uwaga, za 3 sekundy dostaniemy nagrodę i dostaliśmy, uwaga, 712 bilionów i 18 love coinów. Czy coś więcej? Szczerze, chyba nie. Celestial Blocka chyba dostałem. Nie, dobra, jego miałem. Dobra, no powiem tak, mega dużo waluty się dostaje, ale szczerze nie mam pojęcia, czy coś jeszcze tutaj dostaniemy. Wiadomo, 18 punktów zdobyłem, no dobra, to jest spoko, ale myślałem, że jakiegoś brainrota tutaj dostaniemy. Także no, nie wiem, czy to jest RNG, nie wiem, co jeszcze się da zdobyć, ale nie narzekajmy, nie narzekajmy. I kolejny wyścig, a ja ominąłem nowego Celestiala. Co tym razem? Celestial po raz kolejny. No czemu ja same Celestiale zdobywam? No dobra, biegnijmy po niego, bo się przyda. I wiecie, co ja przed chwilą zrobiłem? Otworzyłem niechcący Celestial Lucky Blocka, którego i tak będziemy zaraz potrzebowali, bo będzie ta szczęśliwa pogoda. Ale spokojnie, może uda mi się go odzyskać. I czy wy widzicie, co my zdobyliśmy? Takiego baby Celestiala. Czy wy to widzicie? Patrzcie, jak on wygląda. Dobra, okej, nie powiem, że nie. Dobra, ja mam lepsze pytanie. Gdzie on mi zniknął? Miałem przed chwilą tutaj baby Celestiala i go właśnie w tym momencie chyba straciłem. I mamy pogodę, dobra, mamy pogodę, dobra, drowerku, ty gadasz, a tu pogoda jest teraz. Szybko, szybko, żeby zdążyć, szybko, szybko odnosimy i uwaga, szybko, Secret Lucky Block i uwaga, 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 proszę.
Niech tu będzie Celestial na nim, potem Divine i tak dalej. Powiem tak, niestety nie udało mi się zdobyć. Powiem tak, bardzo naprawdę niemiłe zachowanie moim zdaniem, że coś takiego robią, że jednocześnie robią wyścig, to po pierwsze był wyścig, po drugie zniknął mi mój tutaj Celestial, którego udało mi się zdobyć dosłownie i potem dali pogodę tak naprawdę w trakcie tak naprawdę wyścigu, rozumiecie to? Bez sensu, bez sensu, dlatego mówię, wolę zdecydowanie ostatnio grać tak naprawdę w Survive Lava for Brainrots niż ten Escape Tsunami. Dobra, powiem wam tak, chyba jest koniec Admin Abuse'a i Drowerku, jak oceniasz całą aktualizację Admin Abuse? Powiem tak, update bardzo mi się podoba, fajnie zrobiona jest naprawdę ta maszyna, ta na środku, ogólnie ukryte przejście, naprawdę ogólnie event walentynkowy bardzo dobrze zrobiony. Powiem tak, chyba 8,5 albo 9 na 10, ale Admin Abuse moim zdaniem tak naprawdę, nie wiem, z 2 na 10. Dlaczego? Trzy razy odpalili pogodę i nic o tym nie powiedzieli. Jak jest wyścig, cały czas o tym informują, ale jak była pogoda, odpalili ją w tym samym momencie co wyścig i nawet nie wyłączyli tsunami, więc tak jak mówię, ogólnie walentynkowy event oceniam 9 na 10, Admin Abuse 2 na 10. Mega, mega słaby, szczerze mówiąc. Także póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Bardzo dziękuję wam za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności, której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!